Dzień dobry Państwu, witamy w Podatkach Info. Chcielibyśmy zaproponować dzisiaj Państwu wywiad z panią Agnieszką Rzeźnicką-Gniadek, rzecznikiem prasowym Izby Skarbowej we Wrocławiu. A wywiad przeprowadzimy w formie zdalnej. Witamy Panią i prosimy o przedstawienie się.
Dzień dobry, Agnieszka Rzeźnicka-Gniadek, rzecznik prasowy Izby Administracji Skarbowej we Wrocławiu.
Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia. Chciałybyśmy zadać Pani kilka pytań. Zatem, czym jest dokładnie e-Urząd Skarbowy oraz komu jest dedykowany?
E-Urząd Skarbowy to serwis na podatki.gov.pl, w którym wszyscy klienci Krajowej Administracji Skarbowej szybko, łatwo i kompleksowo załatwią swoje sprawy podatkowe. Zrobią to w dowolnym momencie, korzystając z dowolnego urządzenia.
A czy samo logowanie do e-Urzędu Skarbowego jest skomplikowane? W jaki sposób należy to zrobić?
Do serwisu e-Urząd Skarbowy możemy zalogować się na trzy sposoby. Przez login.gov.pl, korzystając z profilu zaufanego lub bankowości elektronicznej. Mamy wtedy dostęp do wszystkich usług e-Urzędu Skarbowego i swoich danych. Drugi sposób danymi podatkowymi, numer PESEL i numer NIP i kwota przychodu. Ale będziemy mieli wtedy dostęp tylko do swoich danych i usługi Twój e-PIT. Co nam będzie potrzebne? Numer PESEL, numer NIP lub data urodzenia, kwota przychodu i rozliczenie za rok 2019, kwota przychodu z jednej z informacji PIT-u 11 od naszego pracodawcy za rok 2020 i potwierdzamy kwotę nadpłaty podatku lub podatku do zapłaty z rozliczenia rocznego za rok 2019. Trzeci sposób to przez aplikację mObywatel. Będziemy mieć wtedy dostęp do wszystkich usług serwisu e-Urząd Skarbowy i swoich danych.
A jakie sprawy online można załatwić poprzez serwis e-Urząd Skarbowy?
Znajdziemy tu takie usługi jak Twój e-PIT, czyli zeznanie podatkowe PIT-28, PIT-36, PIT-37 oraz PIT-38, e-mikrofirma, bezpłatna aplikacja do generowania wysyłania JPK, wykaz swoich mandatów karnych, płatności online. Uzyskamy dostęp do swoich aktualnych danych, a jeżeli prowadzimy działalność, to do danych tej naszej działalności. Informacji o swoim indywidualnym rachunku podatkowym, tak zwanym mikrorachunku podatkowym, na który wpłacimy należne podatki, złożonych dokumentach, historiach płatności oraz historii logowania. Złożymy do Urzędu Skarbowego m.in. pismo w sprawie wyjaśnienia przeznaczenia wpłaty, wniosek o zaliczenie nadpłaty lub zwrotu podatku na poczet innych zobowiązań, zawiadomienie czynny żal oraz zawiadomienie ZAW-NR.
Pani Agnieszko, a czy serwis e-Urząd Skarbowy w przyszłości będzie jeszcze bardziej rozbudowany?
W e-Urzędzie Skarbowym systematycznie będą się pojawiać nowe usługi dla osób fizycznych oraz dla przedsiębiorców, co umożliwi kompleksową obsługę użytkowników. Zgodnie z planem platforma osiągnie pełną funkcjonalność w 2022 roku.
I jeszcze ostatnie pytanie. Czy w związku z działaniem usługi Umów wizytę w Urzędzie Skarbowym trzeba umówić wizytę w urzędzie, aby zostawić dokument?
W związku z działaniem usługi Umów wizytę w Urzędzie Skarbowym nie trzeba umawiać wizyty w urzędzie, aby zostawić dokument w urnie bez potwierdzenia odbioru lub otrzymać potwierdzenie na swojej kopii w punkcie podawczym. Jeżeli natomiast chcemy uzyskać informacje na temat ulg, z których chcemy skorzystać, musimy umówić wizytę na podatki.gov.pl. Jak należy to zrobić? Wybieramy właściwy urząd i sprawę, którą chcemy załatwić, wybieramy datę i godzinę wizyty, podajemy swoje dane, potwierdzenie terminu wizyty otrzymamy na podany adres e-mail. W umówionym terminie przychodzimy do Urzędu Skarbowego, konkretne stanowisko, pokój jest wskazane w potwierdzeniu wizyty.
Bardzo dziękujemy Pani Agnieszko za spotkanie i wyczerpujące odpowiedzi na nasze pytania.
Dziękuję Pani redaktor i dziękuję Państwu za spotkanie.
Dziękujemy. Proszę Państwa, jak widzimy, z postępującą technologią możemy większość swoich spraw podatkowych załatwić bez wychodzenia z domu. I umożliwia nam to właśnie nowy serwis e-Urząd Skarbowy, do którego zachęcamy do skorzystania.
Dziękujemy Państwu za uwagę i za to, że nas oglądacie. A program prowadziła Sylwia Rzepka i Janina Pokaska.
Dziękuję.